Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, witam, witam wszystkich bardzo serdecznie. To ja, Mokry Suchar, inaczej zwany jako Dominik Stokłosa. Back at it again, back at the stream, back at the daily. Today is uh, second daily stream, e, bo streamy będą codziennie przez tydzień, bo tak akurat się ułożył kalendarz, że będą. Do tego o dziewiętnastej zero zero mam ogłoszenie. O dziewiętnastej zero zero będzie announcement. Będzie oficjalny announcement e, z rzeczy życiowych, czy coś jest do opowiedzenia. Czekajcie, w-, e, posz-, skończyłem streama dzisiaj, e, o której? O piątej rano chyba. Siedziałem do szóstej. Co się okazało? Okazało się, kurwa, że nie szedłem spać i streamowałem długo, bo pomyślałem tak, dobra, jest już za późno, nie idę do Julii, e, bo ją obudzę przed pracą i się nie wyśpi. No więc czekałem dłużej, aż ona wstanie do pracy już. Co się kurwa okazało? Ona kurwa wstawała dzisiaj później, bo miała pracę zdalną i wcale nie musiałem kurwa siedzieć do szóstej rano. Tylko mogłem kurwa iść do łóżka normalnie o normalnej godzinie. No więc się okazało, bo ten, bo nie słuchałem jej, że ma dzisiaj zdalną, więc tak. E, no i co, wstałem po szóstej rano, spałem do czternastej, więc dzisiaj jestem wyjątkowo w miarę wyspany, ale i tak pierdolę sobie kawkę, e, kawka typu americano, znaczy, no co, no americano, tak? Espresso zrobiłem, dolałem wody i dorzuciłem kostki lody, więc mam e, kawę czarną na zimno, e, ale bez żadnych cukrów, słodzików, nic. E, no i tyle. Czy coś się dziś działo? Tak, ogarnia... Okazało się, że od trzech miesięcy nie zapłaciłem zusu za czerwiec. E, lekka wtopa, bo miałem, bo chciałem dziś pisać wniosek o to, że nie, leg-, nie zalegam zusowi pieniędzy, że mi dali zaświadczenie. No i patrzę na to konto ZUS i niezapłacone za czerwiec. Wiesz, za lipiec zapłacone, za czerwiec zapra-, zapłacone, e, za, za sierpień zapłacone, za czerwiec niezapłacone. No i ja w szoku, patrzę, o co chodzi na koncie bankowym. Ty, no kurwa, nie wysłałem przelewu. Co się okazało? Po prostu księgowa mi nie napisała, żebym zapłacił ZUS i przez to ja zapomniałem o tym. Bo księgowa raz kurwa nie napisała, żebym zapłacił ZUS, to ja sam się nie zapłaciłem. <laughs> No, no i tyle. No i teraz zapłaciłem za ZUS, więc dopiero jutro będę wysyłał, żeby mi dali zaświadczenie, jak już nie będę im nic winny. Eee, no i takie życie. Ty, co, jakaś drama jest. Dawno nie było dymów, to zaczynamy na dzisiejszym streamie o Rybson padło trochę rzeczy, więc jest króce. Zbliżają się Worldsy i zawsze jest walka, kto te Worldsy dostanie i uwaga, w tym roku znowu Rybson praw nie dostał. Decyzja została podjęta dwa miesiące temu. Rybson chce tylko powiedzieć to, że od ostatnich Worldsów wygrał Puchar Polski, zrobił największy dokument jako K M F, był bootcamp, choć był jaki był, był z niego content, postawiona została organizacja F M S, byli mapka od wygrania Rift Legends, event Rift Legends Mar był postawiony na nich i F S K, był bootcamp na M L, gdzie na żywo ludzie oglądali, przeżywali emocje, znowu Mark, który był postawiony na nich i F S K.
W ciągu roku nie było miesiąca, gdzie Rybson nie był największym twórcą na Twitchu, jeżeli chodzi o Lola, a i tak został opluty. Z roku na rok są coraz bardziej abstrakcyjne tłumaczenia Riotu. Na początku w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku Nervarien dostał prawo, bo potrzebowali kogoś, kto się sprawdzi na sto procent, no to mówię, dobra, spoko. Potem było M S A i znowu dostał Nervarien, a tłumaczenie było takie, że Nervarien się sprawdził. Na kolejne Worldsy byli Nervarien i Delord, powód był taki, że się sprawdzą. Mamy Worldsy i tym razem z tego co słyszę, bo oczywiście nikt z Riotu mi tego nie powie, bo jestem traktowany jak trendowaty, z którym się unika kontaktu, to usłyszałem, że powód jest taki, że na podcaście u Czarnego Piotrka powiedziałem, że nagrywał rozmowy z Riotem, co nie jest prawdą, ale powiedziałem tak i żałuję tego, że nie nagrywałem tych rozmów, bo ilości kłamstw, która padła do mnie ze strony Riotu, przechodzi ludzkie pojęcie. Do dziś Ryba pamięta, że na rozmowie, w której było dużo osób, ludzie z Riotu obiecywali rybie slota w Rift Legends i mówili, że bez K M F nie wyobrażamy sobie polskiej ligi, a potem dowiaduje się, że slota nie dostaniemy. Mieli ugadany bootcamp w Korei, który tutaj, uwaga, sam Riot im załatwił, bo wszystkie konta musieliśmy dostać od Riotu i oni widzieli, że będziemy w Korei. Ludzie mówili różne rzeczy dla Rybsona, pluli mu do mordy i pytali, po co ty jeszcze to robisz, a on tę grę kocha. Ale wczoraj została podjęta decyzja, że oficjalnie jest to mój ostatni split competitive, do momentu nie będę się sportowo udzielał, raczej idzie disband F M S, może chłopaki będą grali, może będę im pomagał, ale ja do sportu odchodzę do momentu, w którym poczuję się jakkolwiek doceniony, nie muszę być wzniesiony czy coś, ale doceniony. Aktualnie Rybson jest traktowany jak trendowaty w LoLu i tego boli i teraz ludzie powiedzą, że to przez tą aferę z kobietą, która była, nic mylnego, bo decyzja, kto zostanie Worlds, została podjęta dwa miesiące temu i jest mi z tego powodu bardzo przykro. Teraz jeżeli wejdziemy w Watch Time na Twitchu w kategorii LoL na przestrzeni roku w jakiś miesiąc zawsze byłem pierwszy. Chciałem napisać do nich maila, ale stwierdziłem, ile można prosić, ile razy można zabiegać o coś i doszedłem do wniosku, że powinienem uszanować sam siebie i iść dalej i to jest właśnie ten moment, że nie widzę sensu cały czas się o coś ubiegać od czegoś, od kogoś, kto ma mnie w dupie i to jest smutne. To jest smutny news, ale tak powinno być. Nie no, mnie to jako tako obchodzi, no bo wiecie, kiedyś pracowałem w tym całym sporcie LoLa, żyłem tym, byłem częścią tego. Yy, nawet <laughs> można powiedzieć, że w pewnym momencie byłem na pewno najbardziej znanym polskim redaktorem Ligi Legend. No, to jest, to jest wszystko ciekawe, ale to, to też wynika pewnie z tego, że Riot chce Nervariena zawsze, bo Nervarien jest w pełni bezpieczny, a Rybson nie jest bezpieczny. Po prostu. I takie są kurwa trochę realia. Jakby no Rybson musi wybierać kurwa pomiędzy... No Riot to jest korporacja jedna, no taka jest prawda. Ale Lewus dostał, no i co? No i Lewus też jest w pełni bezpieczny, stary. Nie ma znaczenia, że ktoś ma większe liczby dla Riotu, bo Riot jest pierdoloną korporacją. I, i tyle, i tyle, człowieku, no. Trzeba wybierać w takich momentach, czy wiesz, czy chce się właśnie robić coś z korporacją, czy chce się kurwa mieć Ksaja na streamie i wiesz, i mieć codzienne żarty o pedofilii, no. Po prostu, no. Tak jest kurwa smutne realia trochę życia. Ja nie mówię, że trzeba to akceptować i tak dalej, warto z tym walczyć, ale myślę, że Rybson no, nie powinien być zdziwiony po prostu. Lewus to ten typ, co wali bimber żyga na live'ie? Nie żyga, tylko kurwa od smaku alkoholu, człowieku. Wypluł go, bo, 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 to, bo to Lewus. Ryba daily żarty o i Pedofilii wielkie zdziwienie. No tak, tak, no jakby nie możesz codziennie mieć takich żartów na streamach i oczekiwać, że wielka korporacja z tobą zacznie jakby współpracować i, i cię wielbić. No, no nie możesz. E, mógłbyś takie rzeczy robić i mieć wyniki i żeby z tą korporacją współpracowała, jakbyś był z kraju, z którego jest ta korporacja. Jakbyś był amerykańskim streamerem, to pewnie byś mógł. Pewnie kurwa dałoby radę. E, bo ludzie, którzy byliby najwyżej postawieni, byliby z tego kraju. Ale Ryba jest Polakiem i nikt kurwa, kto rozumie język polski, nie będzie ryzykował swojego stanowiska w pracy dla Rybsona, bo potem kurwa ktoś z U S A usłyszy, kurwa, że Rybson ma żarty o P i tak dalej i będzie afera w, w korpo. No, no co, no tyle no. Zapowiada się chyba szybszy powrót na Twitch niż zakładałeś? A! Widziałem tego, widziałem tego tweeta z B U P kropka P L. Polscy streamerzy informują o zmniejszonych stawkach na K P P nawet do sześćdziesiąt procent. Kick jednocześnie oficjalnie rozpoczyna banowanie streamerów z systemu K P P, którzy używają botów. No o tym mówiłem, to prawda. E, platforma chce wykluczać z K P P około stu streamerów tygodniowo, chociaż chodzi oczywiście o osoby, które botują lub w inny sposób szkodzą platformie. Tak, to widziałem, tylko na ten tweet jest kurwa... E, kto narzekał na zarobki? R-, e, Random Bruce, Demons i chyba tyle? Szef Jan? No dobra, szef, szef, szefowi Janowi też coś spadło, no nie? E, generalnie to... Pajalog? Okej, może tak. E, Aiko Emil, tak, tak. No jakby u wszystkich tych osób jest prosta sprawa, po prostu jest problem z botami. Jak masz boty, to system po prostu ci napierdala ci jakiś limit zarobków i dopiero musisz kilka razy znowu przestreamować bez ku-, żadnych, żadnych botów i wtedy ten system znowu wraca ci normalne zarobki. Przynajmniej tak to powinno działać, nie zawsze działa idealnie. Jakby to już, wiecie, no ja z oso-, wieloma osobami rozmawiam i tak dalej, e, ze streamerami, także widzę, jak to u każdego k***a śmiga. E, i tyle, no. Tak to, to ludzie nie, ten, ten, no. Rybson napisał, że o zmniejszonych stawkach informują tylko mniejsi twórcy, którzy regularnie padali ofiarą ataków botów, nie zgłaszali tego do supportu. Każdy większy twórca nie założył żadnych zmian, które odbiegałyby jakkolwiek od normy. No i to jest prawda, tak samo trzysta sześćdziesiąt dziewięć napisał, że, że zarobki mu nawet do centa nie spadły. Ja mam wyjebane, yy, mi nie spadły. Z tego co wiem, prawie wszystkim moim znajomym też nie spadły. Yy, trzech moich znajomych ma upierdolone, bo regularnie padają atakami botów. No i nic, to mam po prostu nadzieję, kurwa, że, że Kiko ogarnie tą sprawę z botami i tyle. Ja to mam... Wrzesień to jest dla mnie, solo streamując, najlepszy miesiąc na Kicku ever. Tylko przedłużany był lepszy. No ale na przedłużanym mieliśmy streama codziennie przez cały miesiąc. Także tak. Uwaga, uwaga! Oficjalnie, oficjalnie ja, Demons, Delord oraz Jasku lecimy kurwa do Chin! Kupiłem bilety, lecimy do Chin! Pan Dominik Jan Stokłosa, Kamil Jamal Amrach, Paweł Szabla oraz Tomasz Jaskółka. Lecimy do Chin trzynastego października. Jest wylot. Są zakupione bilety, godzinę temu je kupiłem, czy tam półtorej. Tak, ekonomiczna kurwa ekonomiczna, no. czternaście tysięcy złotych kosztowały te bilety w jedną stronę. Powrotu nie kupiliśmy jeszcze. Powrotu nie kupiliśmy, ale musimy kupić, kurwa, przed wylotem, bo co jak w Chinach nie dam rady kupić. I oczywiście lekutko się od nich pierdoliło, e, przez to, że nie kupowałem biletów trochę, to podrożały. E, no i lecimy z dziesięciogodzinną przesiadką w Doha, więc będzie stream jeszcze w Katarze, w Doha. Ale Archangel, nie dałbym rady kupić od razu powrotu, bo my wracamy z Hongkongu, wracamy z kompletnie innego miejsca, kompletnie innymi liniami. Także nie, nie byłoby taniej. No, no i co? No i kur... lecimy do Chin, no nie? Generalnie nic jeszcze nie mamy ogarnięte. Nie myśleliśmy co i jak. Nie wiemy jeszcze, co dokładnie zwiedzamy, ale w przyszłym tygodniu to ogarniemy. Jak na razie pewnikiem jest masaż, picie alkoholu i pandy. To tyle. Także tak. E, liczyłem, średnia wieku na wyjeździe będzie wynosiła trzydzieści lat. Ponieważ Dominik Jan Stokłosa, czyli ja, mam dwadzieścia pięć, Kamil Jamrach mają trzydzieści pięć, a Paweł Szabla i Tomasz Jaskółka mają po trzydzieści, więc idealnie średnia wychodzi równiutkie trzydzieści. Eee, także średnia wieku lat trzydzieści. Ty masz dwadzieścia sześć? Jeszcze nie, panie Kolko, jeszcze dwadzieścia pięć. Jeszcze dwadzieścia pięć. Czy będzie Hesia? Będzie Gustaw, będzie Hesia. Demons ma trzydzieści pięć? No tak, Demons jest dziewięć zero, no. Będzie spotkanie z Guciem? Będzie Gustaw i Hesia nawet przez pierwsze trzy dni całe. Ej, czekaj, kurwa, a o której my tam przylecimy? Ty, ja się właśnie zacząłem rozkminiać, bo my lecimy dwadzieścia cztery godziny, plus jeszcze jest y, różnica czasowa. Kurwa, my wylecimy o dziewiątej rano, a będziemy w Chinach o piętnastej kolejnego dnia. Ja pierdolę, ale będzie, kurwa, spoko. piętnasta przylot? Git. Brzmi naprawdę nieźle. W ogóle biznes klasa potaniała i była za siedemdziesiąt koła, no nie? Trochę mnie kusiła, ale stwierdziłem, że nie. W ogóle w tym Katarze, powiem tak, ja zawsze, ja to tak, Ryanair, Wizz Air, no raz lot do Japonii, e, raz jeszcze Lufthansą leciałem z Niemiec, ale to krótki locik do Polski tylko. Stary, tym Katarem, k***a, teraz sobie wybrałem miejsca, mam całe menu pokładowe, mogę już wybrać, jakie posiłki mi podadzą w samolocie, czy wegetariańskie, czy kurczaczka, czy indyczka, czy chcę jakiegoś specjalnego drineczka. Kurwa mać, człowieku, jakie tu są rzeczy, ja jestem w szoku. Alkohol bez limitu tam jest? <laughs> No w locie też był, ale w locie w pewnym momencie, jak leciliśmy do Japonii, to pani Bruce'owi powiedziała, że może już wystarczy mu tego piwa, bo już był k***a dość rozchachany. Jaki sponsor w Chinach zlikujesz cosik? A jest jeden sponsor taki lekutki, co ten, internetowy sponsor. Dzięki niemu będziemy mieli chyba, mam nadzieję przynajmniej, że k***a dadzą nam nielimitowaną sieć, ale to jeszcze trzeba wystosować zapytanie, żeby dali. Patrz, co was czeka. Co się znowu
So, der Skorpion
Allalal.
dzieje u szefa Jana?
kommt heute oder?
pięć złotych.
Gorące?
So, der Skorpion kommt heute oder?
Allalal. pięć złotych. Jutro Last Dance Janka, widzę nóżka lata, fajnie by było, gdyby było tyle samo.
Widzę nóżka lata, fajnie by było, gdyby było tyle samo ludzi co w środę, żeby zobaczyć ten kontrast chociażby pomimo ryszodejda.
No kurwa, po chwili do niego doszło. <laughs> No co, no, trochę się zmarnowało, no ale... Lekko mniejsza porcja, kurwa, dla kogoś będzie jedzenia i tyle, no. Suchar naprawdę Lorda? Nie da się, on już przepadł. A właśnie, ja wam kurwa powiem, bo dzisiaj Delord, no kurwa, uważam, że okłamał na streamie, widownię. Delord powiedział, że Bruce wysłał nam już na P W rozliczenie i że już wszystko jest ok i że nam wysyła pieniądze. Uwaga, wcale tak kurwa nie jest, bo wysłał, ale Bruce w taki sposób to chce rozliczyć, żebyśmy kurwa, żeby wszyscy z nas byli na to stratni. I początkowo się na to nie zgodziliśmy. Ale Delord dzisiaj napisał, dobra, zrobię tak jak chcesz. Delord kurwa uległ, ale ja kurwa nie ulegnę. Ja się kurwa na to nie godzę. Nie będę kurwa tysiąc złotych stratny kurwa na wacie, przez to kurwa, że Bruce tego nie chce ogarnąć. Nie ma kurwa szans. Tysiąc złotych kurwa będzie moje. Wypierdoliłem już tysiąc złotych w głupi sposób na łupa. Nie będę kurwa kolejnego tysiaka wypierdalał. Nie ma kurwa szans. Nie ma szans, więc nie wierzcie kurwa tylko co poły. Nie, nie ma szans, że ja będę tracił pieniądze. Nie ma chuja. Będzie kurwa do spodu, ma być każdy cent rozliczony. Lecicie z dziewczynami do Chin? Nie, wyjazd do Chin jest w pełni męski. Ja, Delord Demon z Jasku. Tylko kurwa mężczyźni. A dołączy do nas jeszcze w Chinach na początku Gustaw i Hesia. No to jedna kobieta będzie z nami się poruszała, ale wiesz, to tylko przez pierwsze trzy dni. A potem już szukamy kurwa jakiejś Azjatki dla Delorda. Może kupię pięć biletów na powrót, żeby ten, żeby, żeby zgarnąć coś dla Delorda. Może jak w Polsce nie daje rady. A właśnie, a w temacie psychologa w ogóle, bo ktoś napisał o Ewie i o psychologu. Patrz to, kurwa. Doktor rehabilitowany w Choroszczy, Kardaś, tłumaczy swoją logikę dotyczącą A D H D, po czym w że nikt go nie rozumie, bo jest głupi. Uwaga! Podobno kurwa Bruce ma A D H D.
Jakbym miał wam wytłumaczyć, czym jest A D H D, to jest trochę tak, jakbym miał komputer i miał, nie wiem, na przykład giga, nie wiem, no na pewno zrozumiecie, ale A D H D to jest jakbyście mieli komputer, mielibyście zajebisty procesor, płytę główną, RAM, wszystko, ale dziesięcioletni stary procek i powiedzmy obciąża po prostu ten procek resztę, nie?
Ja nie zrozumiałem, ale mieliśmy na pewno zrozumieć.
Dobra, widzę, że czat jak idioci się zachowują, więc myślę, że nie warto w ogóle z wami na takie tematy rozmawiać.
Szkoda, że ten shot jest taki krótki, bo tam na streamie kurwa, w ogóle to było jeszcze lepsze. Bo on zaczął w ogóle gadać, on zaczął kurwa gadać, że, że będzie za niedługo chodził na terapię i, i że będzie brał leki. Stary, tam jakiś kurwa mo- mocny szpont był. Tutaj znajdę, znajdę ten moment.
Czy ja masz, ja mam A D H D? Niedługo będę miał e, oficjalną diagnozę, bo będę do psychiatry chodził i będę na farmakoterapii i na lekach.
Czekaj, kurwa, czekaj, co? Ty, ja tego nie usłyszałem na streamie. Za niedługo będzie miał diagnozę, ale już wie, że będzie na farmakoterapii. Co kurwa?
On nie wie, o czym mówi? No właśnie tak mi się wydaje. Jako osoba z A D H D nie rozumiem porównania z dupy.
Niepotrzebnie zacząłem, raczej już nie wrócę do...
Ja też nie rozumiem, mam A D H D. Stwierdzone.
Mógłby wyniknąć fajny temat. Kolega, z którym gadałem na ten temat, mówił mi, że nie warto tego na Twitch czacie mówić, bo <clears throat> ludzie nawet no, nie będą chcieli pogadać o tym. No ale no spoko. Piszcie se X D i U P O i debil, a, i świnio i, i zajebiście.
Czy ten kolego to chat G P T? Nie wiem, stary, nie mam pojęcia. Ja mam A D H D i nie zrozumiałem tego porównania, ale ja na przykład nie mogę brać leków na A D H D. Znaczy mogę, ale ja mam jakiś problem, że wieczorem, e, jak wezmę lek na A D H D, na przykład wiesz, rano w południe, to wieczorem zaczyna mnie boleć głowa, że kurwa mój mózg, e, lepiej się czuje po lekach, ale potem jakby mój mózg za dużo pracuje i zaczyna mnie boleć głowa. Po prostu zaczyna mnie boleć głowa. Nie no, wyjebane, nie biorę tych leków, jakoś se żyję, no nie? Jestem dalej trochę nieogarnięty przez to czasowo i organizacyjnie często, ale jakoś się żyje, no nie? Jakoś się żyje. Widzom nie wysłałem kurwa od tygodnia nagród. Niektórych przesyłek nie wysłałem od grudnia. Nie potrafię zorganizować czasowo, nie potrafię nieraz kurwa zjeść na czas, nie potrafię nieraz zrobić zakupów, nieraz nie mam kurwa co pić już w domu, ale jakoś się żyje. Jakoś, jakoś się żyje, tak?